Uroczystości z okazji 234. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 Maja zgromadziły w Piekoszowie tłumy mieszkańców. Wśród najważniejszych punktów obchodów znalazł się uroczysty przemarsz z kilkumetrową biało-czerwoną flagą, niesioną dumnie przez przedstawicieli różnych środowisk, samorządowców, druhów ochotniczych straży pożarnych, młodzież szkolną oraz harcerzy. Był to symbol jedności i przywiązania do wartości, które od wieków budują polską tożsamość.
Rzeczywiście, jak powiedziałam tutaj na placu, że można to porównać do takiego dowodu tożsamości, bo możemy go, tam są prawa, tam są spisane wszystkie nasze kanony i powinniśmy upamiętniać ten dzień. I też, tak jak mówiłam tutaj w moim przemówieniu, że bardzo ważną rolą jest, żeby nie zapominać nigdy o tym święcie i żeby przekazywać młodemu pokoleniu.
O znaczeniu rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 Maja mówił przewodniczący Rady Miejskiej w Piekoszowie Dariusz Bielicz.
Nie uchroniła, co prawda, konstytucja, żeby terytoria dalej nie były tracone, ale próbowano w pewien sposób, w jakiś sposób ograniczyć. Po drugim rozbiorze Polska już została bardzo mała. Hetman chyba bodajże Kościuszko próbował ratować jeszcze te ziemie, które zostały w orężu polskim, czyli jak to w granicach państwa. No i stoczył bitwę pod Racławicami w 1794 roku, jednak ta bitwa w pewien sposób dała sukces na chwilę, ale później poniósł porażki, no i był trzeci rozbiór Polski. Polska straciła suwerenność na 100 chyba tam 23 lata. Także bardzo ważna jest ta data do czczenia i do kultywowania patriotyzmu.
Na Placu Niepodległości po odśpiewaniu hymnu państwowego nastąpiło uroczyste podniesienie flagi na maszt. Kolejnym ważnym momentem było złożenie kwiatów pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Jak podkreślano, to święto uczy nas szacunku do historii i pokazuje, jak ważne są wolność, solidarność i odpowiedzialność.
Myślę, że warto brać udział w tego rodzaju obchodach, aby uczcić pamięć narodową. Konstytucja 3 maja to wyjątkowo ważne święto dla Polaków, dla naszego patriotyzmu, co warto wyrażać.
Piekoszowskie obchody Święta Konstytucji 3 Maja były okazją do zadumy, ale też do dumy z polskości i wspólnego świętowania narodowej tożsamości. Obecność tak wielu mieszkańców, zarówno starszych, jak i młodszych, była najlepszym dowodem na to, że wartości, które legły u podstaw Konstytucji, wciąż są żywe w sercach Polaków.